Szanowni Państwo, witam w kolejnej odsłonie naszych cotygodniowych spotkań. Dziś pragnę na samym początku skierować nasz wzrok na kierunek wschodni. Na początku 2025 roku duńska agencja wywiadu opublikowała raport, który jednoznacznie stwierdza: Rosja może być gotowa do rozpoczęcia pełnoskalowej wojny w Europie w przeciągu 5 lat. Nie jest to jednostkowa opinia. Od inwazji na Ukrainę w 2022 roku podobne ostrzeżenia płynęły z ust brytyjskiego ministra obrony Granta Shappsa, niemieckiego generała Michela Gisa, premiera Polski Donalda Tuska czy generała Wiesława Kukuły, szefa polskiego sztabu generalnego. <clears throat> Shapps stwierdził wprost: przenosimy się ze świata powojennego do przedwojennego. Donald Tusk mówił, że żyjemy w czasach przedwojennych, a generał Kukuła w październiku 2024 roku oświadczył: jesteśmy tym pokoleniem, które stanie z bronią w ręku w obronie naszego państwa. Co kryje się za tymi dramatycznymi ocenami? By to zrozumieć, musimy przyjrzeć się politycznym celom Rosji, jej aktualnemu potencjałowi wojskowemu oraz sytuacji strategicznej w Europie. Rosja od lat postrzega NATO jako egzystencjalne zagrożenie. Po upadku Związku Radzieckiego dystans między Moskwą a potencjalnym frontem skrócił się z 1800 km do zaledwie około 600 km. Petersburg, który w czasach zimnej wojny leżał 1500 km od granic NATO, dziś jest oddalony o niecałe 130 km. Władimir Putin w dniu inwazji na Ukrainę 24 lutego 2022 roku otwarcie mówił, że ekspansja NATO agresywnie i bezceremonialnie zbliża się do granic Rosji. Z perspektywy Kremla wojna nie jest celem samym w sobie, lecz narzędziem polityki. Cel minimum: podporządkowanie Białorusi i Ukrainy. Z tym pierwszym krajem to już się stało. Cel maksimum: rozszerzenie strefy wpływów na kraje bałtyckie, Polskę i całą Europę Środkową. Przypomnijmy choćby ultimatum Putina z grudnia 2021 roku, domagające się wycofania infrastruktury NATO z państw, które przystąpiły po 1997 roku, w tym Polski, Czech, Słowacji czy krajów bałtyckich. Jednak czy Rosja ma dziś realne zdolności do nowej wojny?
Analiza strat poniesionych przez armię rosyjską podczas wojny na Ukrainie nie pozostawia wątpliwości. Są one ogromne. Według amerykańskich wywiadów do grudnia 2023 roku Rosja straciła około 315 tysięcy żołnierzy. Są to zabici i ranni. Ponad 2600 czołgów, przeszło 10 tysięcy bojowych wozów piechoty i transporterów opancerzonych. Ekstrapolując te dane na rok 2025, mówimy nawet o 600 tysiącach poległych i rannych oraz utracie blisko 5 tysięcy czołgów. To więcej niż Rosja posiadała w czynnej służbie przed inwazją na Ukrainę. Owszem, Rosja zwiększyła produkcję. W 2024 roku wysłano na front 1550 czołgów i 5700 pojazdów opancerzonych. Lecz znaczna część tego sprzętu pochodzi z magazynów z czasów ZSRR. A rezerwy te szacuje się maksymalnie na rok czy 2 lata dalszych działań. Równie niepokojąco wygląda sytuacja z amunicją. Niepokojąco oczywiście dla Rosji. Rosja produkuje około 250 tysięcy pocisków artyleryjskich miesięcznie, ale zużywa około 10 tysięcy dziennie, co oznacza, że bez importu z Korei Północnej nie byłaby w stanie utrzymać obecnego tempa walk. Rosyjska armia cierpi także na dramatyczne braki kadrowe. Rosja wciąż bazuje na ochotnikach. W 2024 roku podpisano 430 tysięcy nowych kontraktów. Jednak ochotnicy nie przechodzą odpowiedniego szkolenia, a ich liczba nie kompensuje jakości strat. Strat poniesionych wśród wyszkolonych żołnierzy. Warto podkreślić jeszcze jeden fakt, na który czasem możemy nie zwracać uwagi, będąc zapatrzonymi zza biurek na liczby. Otóż 3 lata wojny powodują punkt załamania u żołnierzy. Badania amerykańskie z II wojny światowej pokazują, że przeciętny żołnierz osiąga szczyt zdolności bojowych po 90 dniach walki, ale już po 140-180 dniach jego wartość bojowa dramatycznie spada. Rosyjska armia walczy od 3 lat niemal bez przerwy. Więc może przed nami taka perspektywa nie najgorsza. Wracając jednak na nasze podwórko, to zadajmy sobie pytanie, czy jednak Europa jest przygotowana na możliwy konflikt? Tu odpowiedź nie jest oczywista. Europa ma z jednej strony trzykrotnie większą populację niż Rosja, niemal dziesięciokrotnie większe PKB, formalnie więcej żołnierzy, bo około 1,5 miliona wobec rosyjskich 1 300 000. Ale problemem jest brak jedności, koordynacji i gotowości bojowej. Według wyliczeń, aby skutecznie odstraszyć Rosję, Europa musiałaby natychmiast wystawić 1400 czołgów, 2000 bojowych wozów piechoty, 700 systemów artyleryjskich 155 mm.
Tymczasem Francja, Niemcy, Włochy i Wielka Brytania razem wzięte nie dysponują takimi siłami. Również produkcja amunicji w Europie mimo wzrostu pozostaje niewystarczająca. 1,5 miliona sztuk rocznie, wobec potrzeb znacznie większych w razie pełnoskalowej wojny. Co więcej, kluczową rolę w odstraszaniu Rosji odgrywa dziś Ukraina. Mimo strat jej armia pozostaje największą lądową siłą militarną w Europie po Rosji. Dlatego utrzymanie niepodległej i niezależnej Ukrainy jest dziś dla Zachodu strategicznym obowiązkiem. Nie możemy także zapominać o ryzyku geopolitycznym. Polityka nowej administracji amerykańskiej, szczególnie jeśli USA ustawią nowy kurs na izolacjonizm lub skoncentrowanie się na Azji, rodzi obawy o możliwe porzucenie Europy przez Stany Zjednoczone. Ale szanowni Państwo, przyszłości przewidzieć się nie da. Geopolityka to nie partia szachów o skończonej liczbie ruchów. To złożona gra przypadków, interesów i emocji. Jednak jedno jest pewne. Rosja jest państwem, które postrzega wojnę jako naturalne narzędzie polityki. Jeśli uzna, że wojna daje szansę na realizację celów politycznych, nie zawaha się. Dlatego, jak pisał Clausewitz, co wszyscy powtarzają, ci, którzy chcą pokoju, muszą być gotowi na wojnę. Dlatego realizujmy to jako cała Europa. Europa musi być przygotowana na nie najlepszy scenariusz, ale na najgorszy. To wszystko w tym tygodniu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Proszę o komentarze, lajki i subskrypcję mojego kanału, tak żebym mógł się rozrastać. Trzymajcie się, cześć.